No, siema, siema. Yy, będziemy dzisiaj oceniali wygraną mapę, czyli like map please. Oceniam od jednego do dziesięciu i lecimy z pierwszą gierką. <clears throat> Tych gierek będą trzy i potem ocenię od jednego do dziesięciu. O, Tara kontra Tara. Dobra, wygrałem, podaj. Podaj ten spike. No, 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 no. Dobra, jeden zero. No nie, teraz już remis. Ciekawe, gdzieś się odrodzę. O, nie. Dobra, wyburzam to. Nie udało się. Jak mam stąd wyjść? Dobra, lecę tędy. Idę ci pomóc, Spike, ale najpierw załatwię tego tego typa. Rzucam tu na tą tarę. O, wybuchło. Dobra. Amber. Gol, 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 gol. Jest. Pierwsza runda wygrana. No i jeszcze byłem gwiazdą gry. Dobra, lecimy z drugą rundą. Ale wygrałem może dlatego, że miałem dwie legendy. Teraz mam... Nie, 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 nie. Dobra, podawaj. Podaj kar, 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 dobra. Te, o, o nie. Nie mam jak podać. Dobra, podaj. I tak nie zbiorę gola. Ale tam bronią skubany. Ten mas mnie denerwuje, trzeba go usunąć. Chyba że on mnie usunie. Dobra, dawaj, chociaż tego Mortisa i tego Maxa zabij. Dobra. Dobra, zabity teraz ultem strzelę pięknie. Uwaga. Gol! Piękna akcja. O nie, coś mi zacięło przez chwilę. Ale dobra, już jest. Masz to. Kurde, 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 kurde. Jest. Ulta rzucimy. I tego Maxa porobimy. Gol, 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 gol. Nie, brakowało milimetr. <clears throat> Milimetr. Dobra, Amber tutaj na bramce.
Dobra. O nie, no! Jeden, jeden. Kurde, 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 kurde. Dobra. Trzeba porobić maksa. Aj. sto dwadzieścia pięć życia mu zostało. No strzelaj gola tego Amber. Dobra, druga runda wygrana. I ostatnia runda. Przypominam o zostawieniu łapeczki w górę i subskrypcji, bo niestety dopiero wtedy, kiedy ma się tysiąc subów. Nie, więc no myślę, że te tysiąc subów kiedyś dobijemy. Chociaż nie wiem. Dobra, doleci, doleci, kurde! Milimetr! Milimetr! Dosłownie milimetr! Dobra, może rozwali to całe. Nie rozwaliło jak zwykle. Dobra. Kurde, nie. Co za oszustwo. Pewnie i tak już nie doleci. O nie, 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 nie. Nie. Dobra, tego kiełka trzeba porobić. Już kurde. Okej. No, Byron tutaj nie jest szkodliwy, może zostać. Ale tamci tam są. Dobra. Mało życia mam. Proszę doleć! Ty dziadu. Nie, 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 luło, luło. Dobra, ulta mam. Strzelę mu. Idę tego Byrona porobię. Nie! Co jest? Dobra, jak będzie następna akcja, to wtedy strzelę ultem. Halo. No coś mi przeszło znowu, jak zwykle. jeden zero, ja pierdzielę. No halo, podajcie mi tą piłkę, ja z nim strzelę. No. No nie.
No, dwie rundy wygrane, jedna przegrana. Dobra, przyszła pora na ocenę. Ja tą mapkę oceniam na mocne siedem. siedem na dziesięć to dobra ocena. Dobra, ja się z wami żegnam, zostawcie suba. Pa.